Aktywowano w trybie pilnym, aby nie dopuścić do całkowitego upadku piłki nożnej w Iławie. Podjął rozmowy pan Andrzej Sobiech i Stanisław Kastrał z burmistrzem miasta Iławy i dyrektorem Iławskiego Centrum Sportu panem Wojciechem Żmudzińskim w sprawie funkcjonowania piłki nożnej w Iławie. I w zasadzie głównie dzięki tym osobom mamy co mamy, czyli mamy zespół w klasie B z perspektywami, miejmy nadzieję, awansu systematycznego i sukcesywnego do wyższych lig, tak? Zostało podpisane porozumienie pomiędzy zarządem ITR Iława a burmistrzem miasta odnośnie finansowania w zakresie szkolenia dzieci i młodzieży. Burmistrz miasta, tak panie przewodniczący, tak potwierdza pan? No. Burmistrz miasta nieodpłatnie udostępni obiekty sportowe oraz pokryje koszty związane z wynagrodzeniem trenerów, wyjazdów i delegacji sędziowskich. Po podpisaniu porozumienia zarząd ITR Iława zgłosił do rozgrywek następujące zespoły: Senior klasa B, junior starszy, junior młodszy, trampkarz starszy oraz młodzi. W roku 2014 zespół seniorów po rundzie jesiennej zajmuje trzecie miejsce i dalej jest w walce o wyższą ligę. Ponadto nasze zespoły z grup juniorskich walczą o najwyższe laury. Podkreślić chcemy, że w naszych strukturach powołano do życia zespół dziewcząt, które będą brały też udział w rozgrywkach od wiosny w grupie młodzika, rywalizując z zespołami chłopców. Dwa zespoły reprezentowały sekcję piłki nożnej w rozgrywkach Iławskiej drugiej Ligi Halowej, w której udział wzięło 10 zespołów, co miało wielki wpływ na podniesienie poziomu sportowego naszych zawodników. ITR Jeziorak Iława, pierwszy zespół w tych rozgrywkach, zajął pierwsze miejsce, wywalczając sobie prawo awansu do pierwszej ligi rozgrywkowej w następnym sezonie. Ponadto w okresie sprawozdawczym przedstawiciele sekcji piłki nożnej brali też udział w innych turniejach. Po spotkaniu z burmistrzem miasta Iława Adamem Żylińskim pan burmistrz dał wyraźny sygnał, że środowisko piłkarskie ma i powinno się zjednoczyć. Pan Andrzej Sobiech podjął rozmowy z klubami działającymi w Iławie. Uczniowski Klub Sportowy Mały Jeziorak, Uczniowski Klub Sportowy Jeziorak 2001. W dniu 11 lutego, czyli nie tak dawno, 2015 podpisano porozumienie pomiędzy ITR Jeziorak Iława a Uczniowskim Klubem Sportowym Jeziorak 2001 Iława o włączenie zespołu trampkarza młodszego do klubu ITR Jeziorak Iława.
Żeby w tym trampkarzu młodszym grali. Dlatego mówię, dziękuję zarządowi 2001 Jezioraka za to, że podjął taką decyzję i jesteśmy dużo, dużo więksi i na pewno dużo mocniejsi. I ten zespół zajmuje również pierwsze miejsce. Mam nadzieję, że Przemek to, a trenerem jest Przemysław Gajewski i Przemek te pierwsze miejsce utrzyma. Młodzik Krzysztof Lejtakowski, ilość zawodników 25, zajął drugie miejsce po rundzie jesiennej w turnieju Młodzika. Awansował do rundy finałowej. Mam nadzieję, że w finale powalczy o najwyższe laury.
Tak jak było wspomniane, że w sierpniu powstała sekcja dziewczyn. Ta sekcja nad wyraz się rozrasta, bo trener Adam Klinicki zaczynał od 10 dziewczynek, w tej chwili ma 28 i zgłosiliśmy ten zespół dziewcząt do rozgrywek na rundę wiosenną młodzika. Będą grali tu po prostu z chłopcami w tej takiej grupie tak zwanej szkoleniowej, że będą się jako grać, żeby jak najwięcej grać, wtedy podnosi się poziom. I może tak pokrótce bym przedstawił na 2015 nasze wydatki, które nas czekają, związane z piłką nożną. Także na pierwsze półrocze jest to 31 500 zł. Grupa seniorska, mimo że miasto zadeklarowało utrzymanie trenerów, sędziów i transportu, to do grup młodzieżowych będzie potrzeba jeszcze około 12 tysięcy z naszej strony, żeby to dobrze funkcjonowało. Na to się składa wynagrodzenie tu w seniorach, wynagrodzenie trenera, sędziów, premie meczowe, bo ciężko było zmotywować w ogóle, pozbierać skład do seniorów, bo nikt nie chciał w tej B-klasie grać. Wielka chwała Andrzejowi Tołstikowi, że podjął się tego tematu, bo naprawdę odmówiło mi chyba z 6 trenerów, których prosiłem, żeby związanych z Iławą. Chłopak z Prabut, który grał kiedyś w Iławie, podjął się tej trudnej roli. I zaproponowałem, po rozmowie z chłopakami, zaproponowałem, że dostaną 400 zł za wygrany mecz. To jest 20 zł na łebka. Jak wygrają, to mają wypłacane po każdym meczu i transport. Tu chcę podziękować Andrzejowi Kujawskiemu, który powiedział, że w B-klasie i w A-klasie będzie nas woził za darmo. No ale mamy jakieś te pieniądze zarezerwowane, trzeba mieć, no ale to jest jakby w ramach sponsoringu. Sprzęt, opłaty do związku i również obiecałem zawodnikom za awans 5000 zł do podziału.
Koszty administracyjne, tam woda, odżywki, opieka medyczna, no takie po prostu, które są nieuniknione. A w grupach młodzieżowych jest to sprzęt sportowy, opłaty do związku, opieka medyczna i inne koszty związane tak z organizacją meczów. To jest tam czy woda, czy jakieś tam odżywki. Na drugie półrocze po awansie do A-klasy koszty będą wynosiły w granicach 35 tysięcy złotych.
Są następujące zmiany, propozycje zmian, a od Państwa zależy, czy je przyjmiemy. Po pierwsze, zmiana w nazwie. Dopisanie słowa Jeziorak, czyli to jest ten pierwszy etap, który po prostu tworzylibyśmy markę Jeziorak i to jest najważniejsze. Ja od siebie tylko powiem tyle. Istnieje jeszcze, można dalej pójść, ale to już od Państwa będzie zależało. Nie, już widzę, że nie, więc dalej nic nie będę mówił. Chodzi o taką rzecz, żeby, ale wyjaśnię wszystkim, jakie były intencje, żeby każdy wiedział, może nie teraz, może za rok, może za pięć, do czegoś takiego dojdzie. Więc była propozycja również taka, żeby Iławskie Towarzystwo Rekreacyjne zamienić na Iławskie Towarzystwo Sportowe. Ale za wcześnie nie będę tego nalegał, więc głosujemy. Proszę Państwa, kto jest za tym, żeby w nazwie nazwa stowarzyszenia była następująca: Iławskie Towarzystwo Rekreacyjne Jeziorak Iława. Proszę o podniesienie ręki do góry. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Jednogłośnie dopisano do nazwy słowo Jeziorak.
To ja może zaprezentuję.
Ja zaprezentuję.
O, Darek prowadzący, urzędujący.
Proszę bardzo.
To jest mi niezmiernie miło poinformować wszystkich, że od dnia dzisiejszego prezesem Iławskiego Towarzystwa Rekreacyjnego Jeziorak Iława jest były prezes ITR-u wieloletni Krzysztof Gaćkowski. Brawo.
Gratulujemy.
Ale generalnie chodzi nam o to, żeby tutaj to piłkarstwo odbudować i powołać takie solidne fundamenty, przygotować i budżetowo, i organizacyjnie, i system szkolenia jakiejś młodzieży trzeba będzie stworzyć.
Dlatego no, podjąłem się tego i postaramy się jak gdyby to wspólnie podziałać. Poszczególne sekcje, poszczególne jak gdyby pozycje czy tam funkcje w zarządzie podzielimy sobie na najbliższym spotkaniu, które niebawem zorganizujemy. Także dziękuję jeszcze raz za zapytanie.
No, skład komisji rewizyjnej taki, jaki wybraliśmy, a ukonstytuowała się następująco. Paweł Korobczy, członek, Tomasz Patorski, członek, Ryszard Botram, wiceprzewodniczący, Karol Synowiec, wiceprzewodniczący i Zbigniew Szczypiński, przewodniczący. Także tak wygląda skład komisji rewizyjnej. Moi drodzy, więc mamy praktycznie sprawę wyborów załatwione komisji rewizyjnej. Został nam wybór delegatów na zjazd Warmińsko-Mazurskiego Związku Piłki Nożnej. I ja myślę, że tutaj powinniśmy, moja propozycja jest taka, że tu powinniśmy dwóch ludzi, to prezes i kolega Andrzej Sobiech. W tym wypadku byłoby najlepszym rozwiązaniem. Prezes i kolega, który tą piłką żyje od tyle lat i wielokrotnie już tam we władzach związku był i ciągle jest obecny. Także to by była moja propozycja, ale jeżeli są inne, bardzo proszę. Czy ktoś? Nie ma. Więc kto jest za tym, żeby koledzy Krzysztof Gaćkowski i Andrzej Sobiech zostali delegatami ITR Jeziorak Iława na zjazd Warmińsko-Mazurskiego Związku Piłki Nożnej? Proszę o podniesienie ręki do góry. Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Jednogłośnie wybrano Krzysztofa Gaćkowskiego i Andrzeja Sobiecha delegatami na Warmińsko-Mazurski Związek, zjazd Warmińsko-Mazurskiego Związku Piłki Nożnej.
I może kiedyś nawiążę przynajmniej w jakimś procencie. Gratuluję serdecznie wyboru, Krzysiu, czeka Cię ciężka praca niewątpliwie. Całemu zarządowi również składam gratulacje i oczywiście jesteśmy jako miasto otwarci do dyspozycji Państwa w wielu sprawach, w dyskusji. Oczywiście nie możemy obiecać złotych gór, prawda? Nie chciałbym też obiecywać gruszek na wierzbie, ale na pewno czy to burmistrz Żyliński, czy ja jesteśmy sympatykami piłki nożnej i na pewno łaskawym okiem w miarę naszych możliwości będziemy patrzyli, aczkolwiek proszę pamiętać, że no jest nowy skład Rady Miejskiej, nawet nie jestem w stanie powiedzieć, jak się rozkładają tam sympatie, a demokracja to taki ustrój, że często rację ma nie ten, kto ma rację, tylko ten, kto ma większość. I potrzebujemy często większości do tego, żeby przegłosować i kwestie finansowe czasami rozwiązać.
Ale bardzo serdecznie gratuluję Państwu tej inicjatywy, że łączycie się, że reaktywujecie piłkę, sporty walki, rozwijające się znakomicie tenis stołowy i życzę Państwu, żeby to trwało i żeby szło w dobrym kierunku.
Też podziękować tym wszystkim, którzy dokładnie rok temu zaangażowali się i ta piłka całkowicie nie upadła. To był bardzo trudny rok. Mam nadzieję, że 2015 będzie znacznie lepszy i że już od czerwca w nowy sezon wejdziemy z jakimiś nowymi pomysłami. Wszystko, na ile będzie to możliwe, będzie poukładane. Ja zapraszam serdecznie do współpracy. Myślę, że wspólnymi siłami, krok po kroku uda się tą piłkę w Iławie odbudowywać. Dziękuję bardzo.
Wyjść, jak to po prostu to sformułować. Wpadłem na pomysł, dzwonię do Stacha Kastrała: Stachu, jedyny ratunek w ITR-ze, żeby można grać od jesieni. Stachu szybko zebrał zarząd. Zgoda nastąpiła 14 lipca. Zarejestrowaliśmy ITR jako członka Warmińsko-Mazurskiego Związku Piłki Nożnej i zaczęła się walka, żeby te zespoły mogły zagrać, bo seniorów nie było, pół seniorów. Było kilkunastu juniorów. Rozmowy z jednym, z drugim, z trzecim, no, przeprowadziłem przynajmniej z 50 rozmowy chłopakami, którzy grali, już skończyli granie, weź może pomóc tego. Oddźwięk był różny. Niektórzy przyszli, pomogli i chwała moja, bo nawet taki Andrzej Jaworski, który grał w drugiej lidze piłkę ręczną. Przyszedł, mówi: prezes, jak ma to być Jeziorak, to będę grał. Później był Kuba Górecki, Mateusz Harmaciński, Piotr Rybkiewicz, Krzysiek Krysyn, cała ostoja obrony. I tak to zaczęło się funkcjonować. Było kilkunastu juniorów, którzy zaczęliśmy, pojechaliśmy na pierwszy mecz, no uzbieraliśmy, dobrze, że jeszcze juniorzy mieli pauzę, no to uzbieraliśmy chyba 16, jak 17. No.
Ten pierwszy mecz zremisowaliśmy i jakoś tak zapaliło. O wiele większe sukcesy odnieśliśmy niż myślałem w lipcu, że będziemy gdzieś tam zajmować piąte, szóste miejsce. To tak, żeby tylko straty nie było więcej jak te 7-8 punktów. To można dogonić. Jesteśmy na trzecim miejscu, mamy jeden punkt straty do wicelidera. Jest to po prostu do odrobienia, być może, że skończymy to na pierwszym miejscu. Ale my to... A jeszcze chciałem podziękować ludziom dobrej woli, którzy sponsorowali, do których się zwróciłem, każdy dołożył jakąś cegiełkę. I to zmobilizowało, że jesteśmy w tym miejscu, jakim jesteśmy. Mówię, no na pewno wielka zasługa jest Wojtka Żmudzińskiego, bo żeśmy rozmawiali, jak to ma funkcjonować, jak to... No doszliśmy do porozumienia, że całą młodzież Wojtek mówi, biorę na siebie. Będzie finansowane trenerzy, wyjazdy i sędziowie przez Centrum Sportu. I to nam pomogło po prostu przetrwać te pół roku i mam nadzieję, że to już jest za nami i będziemy się cieszyć z sukcesów zarówno młodzieży, jak i seniorów. A za 2-3 lata zobaczymy. Ja uważam, że będziemy za 4 lata minimum grali w tej czwartej lidze i nie będą kibice musieli jeździć do Winkielca, tylko na jezioro.
Wszyscy podkreślali, że na wariackich papierach w ciągu 2 tygodni, nawet chyba niecałe 2 tygodnie czasu mieliśmy na to, żeby zarejestrować drużynę, żeby to wszystko do zera nie upadło. Już o tym nieraz mówiliśmy i powiem Państwu, że z tego tytułu osobiście mam też satysfakcję, że udało się nie dopuścić do całkowitej upadłości piłki nożnej w Iławie, bo nie było nic, żeby nie poświęcenie Andrzeja, Grześka, tu Wojtka, naprawdę. I przede wszystkim, no muszę podkreślić, pomimo tego, że władza się zmieniła, dobrze, że wtedy wójt, ten burmistrz miasta zrozumiał tę sytuację i podpisał z nami porozumienie. Myśmy nie mieli nic. Gdzie nam jakieś finanse na grupy młodzieżowe, na wszystkie rzeczy, żeby to wszystko załatwić? Proszę Państwa, ta historia, jeżeli kiedyś będzie analizowana, to wtedy dopiero może ktoś to doceni, co w ciągu tych paru dni zostało zrobione, żeby ten klub nie upadł do końca, żeby piłka nożna w Iławie nie upadła do końca. Dlaczego na początku tutaj próbowano zmienić niektóre rzeczy? Proszę Państwa, musimy wziąć sobie pod uwagę, że ITR Iława to też już jest historia. Że wnioski padły o dopisanie Jeziorak, naprawdę to też jest historia. I żeby to wszystko jakoś scalić, to wiadomo jest, że powinny być te nazwy czy symbole pozostawione w naszym klubie. Niech on się nazywa ITR Jeziorak Iława. Nazwa Jeziorak nie zginęła. ITR też nie zginął.
Powstało stowarzyszenie od dzisiejszego dnia, które formalnie, bo my mamy zarejestrowane tylko w piłce nożnej Stowarzyszenie ITR Jeziorak Iława, musieliśmy wpisać i to też po wielu problemach.
Jako medialna nazwa.
Jako medialna nazwa, bo normalnie w dokumentach to dopiero od dzisiejszego dnia formalnie ta nazwa pójdzie do KRS-u, do wszystkich rzeczy, żeby to zostało zrobione. I to trzeba pozałatwiać, żeby to już normalnie funkcjonowało na 100% zasadach, nie tylko medialnie, że to jest ITR Jeziorak Iława, tylko formalnie. Jest to stowarzyszenie pod nazwą ITR Jeziorak Iława. Historia zachowała ITR i Jeziorak Iława. I musimy wiedzieć jedno, to co stało się, tego nie ma, nie ma tu żadnych długów, jest wszystko normalnie funkcjonujące. To, co Krzysiu powiedział, ja osobiście mam satysfakcję, że po tylu latach Krzysiek przejmuje schedę po nas, bo i Krzysiek Jackowski i teraz jest Krzysiu Gaćkowski z powrotem. Proszę Państwa, myśmy to razem kiedyś budowali, tylko że w tamtych latach ja byłem w komisji rewizyjnej, szefem komisji rewizyjnej. To historia jest no naprawdę bardzo dziwna, że to po tylu latach z powrotem zatacza te same koło. I uważam, że jeżeli wy trafiliście wyborem, to poza Andrzejem to jedynie Krzysiu mógł chyba w tej grupie, przepraszam, że tak to podkreślam, że tylko w tej grupie chyba Krzysiek Jackowski będzie mógł uregulować te wszystkie sprawy, Gaćkowski, nie Jackowski, przepraszam, te wszystkie sprawy połączenia sekcji tenisa, taekwondo, jeszcze jak jakieś stowarzyszenie, czy tam jakieś inne koło by chciało dojść do ITR-u, potrafi to połączyć. Naprawdę tego Wam wszystkim szczerze życzę, bo naprawdę to jest ogrom pracy. Krzysiu, to jest ogrom pracy. Jeżeli to ma funkcjonować normalnie, to czeka Was ogrom pracy. Gratuluję i dziękuję.
Krzysztof Gaćkowski, prezes Iławskiego Towarzystwa Rekreacyjnego Jeziorak Iława. No panie prezesie, przede wszystkim prosimy o takie pierwsze spostrzeżenia po tym wyborze. Przypomnijmy, że swego czasu pan był już prezesem ITR-u, prowadził pan no, z takimi dużymi sukcesami.
Tak, rzeczywiście po kilku latach jak gdyby troszeczkę izolacji od towarzystwa Stowarzyszenia ITR dałem się namówić ponownie na zaangażowanie się w działalność w stowarzyszeniu i przyjąłem tę funkcję prezesa, którą zamierzam jak gdyby kontynuować te dobre osiągnięcia sprzed wielu, wielu lat. To znaczy budować przede wszystkim najważniejszym naszym zadaniem to będzie odbudować piłki nożnej w Iławie. W zasadzie ją stworzyć od podstaw, scalić wszystkie środowiska piłkarskie, które tutaj funkcjonują, stowarzyszenia, które funkcjonują na terenie miasta, bo to jest najważniejsze, nie da się w odizolowaniu robić jakiejś własnej konkurencji w mieście, tylko właśnie iść w kierunku scalenia tego.